Wielkimi krokami zbliżają się Śląskie Targi Książki. Od 6 do 8 grudnia impreza odbędzie się w Międzynarodowym Centrum Kongresowym. Będzie to nie lada gratka dla koneserów książek, ale i dobra okazja, aby zakupić przedświąteczny prezent. W tym roku wiele atrakcji przygotowano też dla dzieci i młodzieży.
Przygotowaliśmy mnóstwo fajnych wydarzeń, między innymi będzie międzypokoleniowy festiwal literatury dziecięcej, a w ramach tego festiwalu będą się gry językowe z Agnieszką Frączak, spotkania między innymi z Agnieszką Taborską, z Michałem Rusinkiem. Ponadto będzie można skorzystać z ostrego dyżuru literackiego i tam dowiedzieć się, co fajnego jest do przeczytania, co fajnego można dziecku kupić właśnie w ramach tej oferty świątecznej. Będą też czytania bajek w ramach Fundacji Miasta Słów. Dariusz Rekosz zaprosi też na warsztaty detektywistyczne. Będzie też czytelnia pod Sówką w ramach stoiska Miejskiej Biblioteki Publicznej i tam też będzie można zapoznać się z ofertą książkową, może niekoniecznie tylko wśród nowości, ale taką, którą właśnie warto przeczytać, warto polecić dzieciom. Będzie można się z nią też zapoznać na miejscu, więc też podczytać i sprawdzić, czy to jest właśnie to, co nasze dziecko pokocha.
To już piąta edycja Śląskich Targów Książki. Organizatorzy przewidują, że imprezę odwiedzi blisko 30 tysięcy osób i raczej nikt nie wyjdzie z niej z pustymi rękami.